Siemano moi drodzy, siema YouTube, Facebook i wszystkie inne social media.
Portale społecznościowe, yeah.
Jedziemy sobie do Olszyn, nie wiecie co to jest, jest to koło Szczytna, a po co? Na trzecią edycję biegu Dyszka z Jurandem. Byliśmy rok temu, fajnie było, spodobało nam się, więc będziemy i w tym roku. A co nam się uda Wam pokazać? Zapraszamy na ten fajny materiał z jednodniowego naszego wypadu. Siemano! Zobaczcie, jak nam pójdzie, zobaczcie mniej więcej, jak wygląda taka impreza. Cóż możemy powiedzieć więcej, zapraszamy do dalszej części filmu. Cześć! Jesteśmy już na miejscu. Cześć wszystkim. Odebraliśmy swój pakiet. Zaraz pójdziemy się przebrać. Popatrzymy, co tutaj fajnego nas, jak zwykle organizatorzy super, super fajni. Sprawa jest, tak to wygląda, że organizacja jest naprawdę na naprawdę wysokim poziomie. Dlatego lubimy tu przyjeżdżać i jesteśmy już drugi raz, więc zapraszam Was jeszcze raz gorąco na tą relację. Sprawdźcie, jak to wygląda. Trzymajcie się, cześć.
Zajebista.
Oczywiście wszystko z pakietu startowego. Zobaczcie na nasz profesjonalizm. Pijemy sobie Coca-Colę przed biegiem. Rozumiecie? Rozumiecie już wszystko? Skąd te nasze wyniki wspaniałe? Jesteśmy profesjonalistami, którzy jedzą ciastka i piją kolę przed biegiem.
Nieprzypadkowo jest ono w pakiecie.
Daje energię na pewno. Bieganie to też niesienie pomocy innym. Fajnie, że można sobie zorganizować ten super czas wolny, ale też komuś pomóc. I tutaj rzucimy parę pieniążków. Nie pokażę ile. Dziękujemy bardzo. Tutaj pan usłyszał, że chciałem kupić kawę, a kawa była za darmo, a dzięki temu mogłem komuś pomóc. Super, pomagamy.
Charytatywne ciasto. Sztos.
<laughs> Naprawdę jesteśmy dzisiaj na pikniku. Zazwyczaj jesteśmy przygotowani, super. Jakieś tam odżywki, kurna, nakręcamy się przed, tam ładujemy węgle przed startem, nie? Na przykład takie.
Batony, czekoladę.
Ale jesteśmy, teraz ja jestem na redukcji i nie wykorzystuję tego. Aczkolwiek dzisiaj poszalejemy chyba.
Dobra rozgrzeweczka.
Rozgrzane kończyny, rozgrzane serducho,
Mateusz, rozgrzałeś się dobrze?
No, bardzo dobrze się rozgrzałem.
rozgrzana płuca.
Najlepsza rozgrzewka, na jakiej byłem.
Zapraszamy już powolutku za 5,5 minuty.
Serio.
Łapa siedzi, bęk.
Spotykamy się na... Odliczamy. 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1. I wystartowali! Proszę Państwa, widzimy się za pół godziny.
Dzięki bardzo.
W czasie 5 sekund
Uff.
pojawił się pierwsza kobieta na mecie, wielkie brawa.
Biegłem przed pierwszą kobietą. Zobaczcie na to.
Ten dystans nie był wcale taki prosty, szczególnie warunki na trasie. Jak widać, pogoda była łaskawa dla biegaczy, może niekoniecznie dla widzów, ale polubione cukry, energia i powiedziana, jak trasa twoim zdaniem? Trudna bardzo, ale zrobiona. Okej, nie tylko na takich trasach, jak widać, jeśli chodzi o asfalt biegowy, nie tylko na survivałowych biegach możemy nabawić się kontuzji, ale również na takim spacerowym biegu.
Chciałem powiedzieć, że zająłem szóste miejsce w kategorii wiekowej. Jakiś gościu z Kętrzyna zajął w ogóle szóste miejsce. A prawe ci boli?
No, a lewe mnie bolało.
Przy siódmym kilometrze ten piach mnie zabił. Tam był naprawdę elegancki piach.
To tam mnie zaczęło boleć dopiero.
Chciałem też powiedzieć, że biegłem z 10-kilogramową kamerą telewizyjną, żeby nagrać dla was tą <laughs> relację. Dobra, musimy lekko trochę odpocząć i później powiemy co nieco jeszcze na temat naszego biegu. Na razie.
To strata 6-6. Świetnie. Lakokse. <laughs> Zobaczcie, jaką ma koszulkę, pokaż wszystkim. <laughs> Lakokse. 17. Kto ma 17? Nie, jedziemy dalej. 38. 38. 118.
Siemano, wracamy właśnie z trzeciej szczecińskiej dychy Juranda.
Nasza druga już.
<laughs> Nasza już druga. Chcieliśmy pokazać tą imprezę, ponieważ bardzo nam się podobała organizacja klubu Jurand Szczytno. Podoba nam się atmosfera, która panuje właśnie na takiej imprezie. Chciałem w ogóle coś nagrać, żebyście mieli okazję zobaczyć mniej więcej, jak wyglądają nasze weekendy, przynajmniej raz w miesiącu.
Nie gdzieś pojechać właśnie, o co
Staramy się gdzieś pojechać zawsze. Najlepiej w nowe miejsce jakieś.
właśnie, fajnie spędzić czas trochę inaczej niż zazwyczaj robicie to. Zamulając przed telewizorem, komputerem, skroblując non stop to samo, co nic wam w życiu nie da.
Właśnie, żeby
Dlaczego to robię?
zawsze jakiś czas na zajawę.
Dlaczego to robię? Nie każę wam biegać, ćwiczyć i mieć swoją zajawkę, bo tak. Po prostu czasami zwróćcie uwagę, że można coś zrobić nowego i dzięki temu fajnie będziecie się czuć. Jeżeli jest chociaż jedna osoba dzięki mojej skromnej osobie powiedziałaby mi: Daniel, dzięki, zachciało mi się coś zrobić, a już jest kilka takich osób, jest mi wtedy naprawdę bardzo miło, jeżeli chociaż właśnie jednej tej osobie, tam, tutaj, gdzie siedzisz, pomyślisz sobie, kurde, dał mi energię, może pójdę coś zrobię, pomaluję babci mieszkanie, nie wiem, pójdę, zrobię zakupy, pobawię się z psem, nie będę siedział przed komputerem, choć tutaj teraz jest taki występuje kontrast, bo każę wam nic nie robić, nie oglądać tych filmów. Mój możecie, oczywiście, że tak. Czy możecie wejść na Vito tutaj, na jego muzyczkę, odpalić, co nowego zrobił, co nowego skleił. Czy możecie zobaczyć mnie, Daniela, który mówi coś ciekawego o sporcie, może na jakąś nową rzecz wpadnie i wam przekaże? To pamiętajcie, że wasz wolny czas jest waszym czasem, wy sobie możecie go zorganizować w taki sposób, żeby
Ja jeszcze chciałem coś powiedzieć.
nie był...
Czasami jest tak, że po prostu nie ma się mocy na to, żeby w ogóle ruszyć dupy, ale jest coś takiego, że jak pójdziecie i ruszycie swoją dupę, to okazuje się, że cały dzień przestaje być zamulony i macie nowy zupełnie power i czujecie się zajebiście, no nie? Wczoraj tak miałem właśnie, że wróciłem z roboty, byłem tak styrany, że pierwsze co, położyłem się i zacząłem przeglądać Facebooka, no nie?
Prawda?
A potem sobie myślę, dobra, pół godziny wstaję i biegnę. To było przed takim koncertem Agnieszki Chylińskiej. Pozdrowienia Agnieszka, wiem, że mnie oglądasz. <laughs>
Była naprawdę niesamowita, telefon spadł i musiałem <laughs> ogarnąć jeszcze raz.
Niesamowita.
Sorry, Mateusz.
No spoko.
Byłeś na koncercie, wracamy.
Byłem na końcu, zapomniałem, co chciałem powiedzieć, że jest to wszystko.
Że pozdrawiamy Agnieszkę, która ogląda na pewno. Dzięki nam ma na pewno moc do kolejnych koncertów.
A! No, że jest power, naprawdę miałem wspaniały dzień dzięki temu, że pobiegałem, jakieś endorfinki, coś tam jeszcze. Ale są też tacy ludzie, którzy mówią, że czegoś nie zrobią, nie, nie dam rady, tego, nie, ale nie spróbują nawet tego. Albo spróbują i za mało razy, było za mało prób. I właśnie definicja nasza życia jest nigdy się nie poddawaj, jeżeli chcesz coś osiągnąć.
Dopóki walczysz, zawsze jesteś zwycięzcą, pamiętaj o tym.
Dokładnie.
Zobaczcie, w kategorii Open nagradzają pierwsze 3 osoby, tak? I później jeszcze w kategorii wiekowej. Zobaczcie, ile osób nie ma w ogóle żadnego tam, nie ma szans zbliżyć się do tych miejsc premiowanych jakąś tam statuetką.
Dzisiaj nawet kobieta.
A i tak ludzie biegają, więc kurde, zobaczcie, no nie chodzi o to, żeby trzeba od razu wygrywać, czy zajmować pierwsze miejsce.
Pewnie.
Chodzi o to, żeby fajnie spędzić czas.
Zobaczyć coś nowego.
Kobieta zajęła ostatnie miejsce, przybiegła ostatnia.
Ty, czekaj.
Niektórzy
Skończył się. A, dobra, no.
poczuliby się źle, że o, jestem ostatni, ja pierniczę. Ale nawet ona dostała nagrodę, była najbardziej wytrwała i mimo tego, że była ostatnia, no to wielki szacunek, bo się nie poddała.
Więc nie poddawajcie się.
Mata.